Jako ex-mama, która nigdy nie karmiła piersią, a podawa wyłącznie swój pozyskany laktatorem pokarm, chcę dzisiaj powiedzieć, czego nie mówić mamie KPI, czyli właśnie mamie, która nie karmi bezpośrednio piersią, tylko podaje swoje mleko. Zaczynamy. Po co się tak męczysz? Przecież jest mleko modyfikowane. To trochę jak powiedzieć maratończykowi w połowie dystansu: ej, byczku, zwolnij, wyluzuj, weź Ubera. Kiedy skończysz tę zabawę z laktatorem? Szczerze mówiąc, nie wiedziałam, że nocne wstawanie, regularne sesje przez całą dobę, mycie, sterylizowanie, suszenie, inwestowanie w sprzęt, szukanie doradczyni laktacyjnej, niespanie, kiedy dziecko śpi i dodatkowo obowiązek w ciągu dnia. Nie wiedziałam, że jest zabawą, także mega fun. Zostaw ten laktator, zajmij się dzieckiem. Tylko to jest zajmowanie się dzieckiem, tylko na troszeczkę wyższym poziomie niż niektórzy myślą. Czy nie przesadzasz? To tylko mleko. To jest jedzenie mojego dziecka, patrz do swojego talerza, creepersie. Przecież ty nawet nie karmisz piersią. Karmienie piersią inaczej, to znaczy inaczej, a nie wcale.